Hej, czy chcesz zbudować taki fajny domek w Minecraft? Jeżeli tak, to zapraszam Was do dzisiejszego odcinka. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zbudować taki fajny domek w Minecrafcie. I mi się wydaje, że on jest bardzo fajnie właśnie mi wyszedł. Jeszcze zanim zaczniemy, to chcę poinformować i podziękować za 20, prawie 5 subskrypcji na kanale. Rozwijamy się jak burza. Jeżeli tak dalej będzie, będziemy szli coraz szybciej, coraz szybciej, coraz i coraz lepsze będą materiały. Więc zapraszam Was do oglądania tego odcinka i zostawienia subskrypcji na tym kanale, żeby dobić do tych 50 subskrypcji jeszcze w tym miesiącu. Dobra, zaczniemy od budowy domku. <clears throat> Tutaj mamy ten i za chwilę powinny wyświetlić się na ekranie wymiary domku. I tu będzie tak 4 na 5 i tutaj tak. I zaczynamy 3 do góry tutaj. I z tej strony tak samo. I lecimy aż lecimy 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8. 8 w tą stronę. I znowu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teraz łączymy to ze sobą i dajemy znowu 3 do góry. 3 do góry, raz, 2, 3 i znowu raz, 2, 3, 4. I w sumie to już jest wyznacznik, więc do tego jak dojdziecie. Znowu tak samo. I łączymy tutaj. Tutaj też łączymy. I tutaj też łączymy. I wyjdzie nam taki oto szkielet naszego domku. Teraz tutaj ładnie, pięknie wypełnimy podłogę. O. Świerkowymi deskami. Mamy wypełnione. I teraz robimy sobie tak, tak. I znowu tutaj do góry, tutaj do góry. Tu zamykamy, tu do góry. I tutaj wypełniamy deskami. Mamy wypełnione. Teraz bierzemy sobie świerkowy płotek. Stawiamy sobie tutaj. Z tej strony tak samo. Dajemy sobie świerkową klapkę. Tu i tutaj. I dajemy sobie tutaj drzwi. Tu będą drzwi. Teraz zajmiemy się górną częścią. Idziemy tu i robimy sobie raz, dwa, trzy. I tak w każdym kącie. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. I znowu tutaj raz, dwa, trzy. I mamy teraz takie coś. I teraz oszkliwiamy cały, czyli tu stawiamy szkło. Zapomniałem dodać, że tu będzie to.
O. Tu oszkliwiamy sobie. Teraz zalepiamy sobie dębowym drewnem. Jakkolwiek okrojonym dębowym drewnem. O. Górę. Teraz bierzemy płotki i stawiamy sobie tak. I lecimy nimi tak, tak i tak. Teraz dajemy sobie liście w tym miejscu. I znowu dajemy sobie tu liście. I jeszcze damy sobie tutaj liście. Tu i tu liście. Teraz robimy sobie tutaj taką oto dziurę. I stawiamy sobie drewniane te. Też tak. O. Mamy, tak postawiliśmy. Tutaj damy sobie wiadro wody. O. I sobie weźmiemy. Zrobimy tak. Tutaj weźmiemy sobie łopatką. Zategujemy tak. I teraz to stawiamy tu drzwi, żeby tam jakieś zombiaki czy coś nie wchodziło. I tutaj robimy to samo. Dajemy tu klapkę i tu klapkę. Znaczy nie w tą stronę, tylko w tą stronę. Tu i tu klapkę. No i to jest jakby skończony, ale pokażę wam jeszcze, jak można go udekorować w środku, czyli łóżko. Bierzemy. Idziemy sobie na górę. Bierzemy, kładziemy sobie tu łóżko. Teraz bierzemy sobie skrzyneczkę. Kładziemy sobie tutaj. O. Tutaj sobie pójdziemy. Tak. Raz, dwa, trzy. I tutaj sobie postawimy piecyk. Crafting table i inny piecyk. Weźmiemy sobie to. Tu możemy położyć sobie kowadło. Tutaj tak, tak, tak. I jeszcze inne rzeczy możemy położyć. Na przykład piłę w tym miejscu. Tu możemy zasadzić sobie nasionka. Tak, tutaj mamy.
I proszę bardzo, mamy skończony fajny domek, który możecie sobie zbudować na swoim świecie survival. Jeżeli wam się spodobał ten odcinek i był przydatny, zostawcie subskrypcję, łapeczkę do góry i nie zapomnijcie o komentarzu. Oczywiście komentarz też musi być. A ja z wami się żegnam. Pa, pa!